Ej, Goofy, masz 12 win streak już?
Nie, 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 ja przegrałem wczoraj, bo przegrałem jeszcze w nocy.
A.
Zakończyłem dzień 7-3 chyba.
To musimy je zbić.
Ale powiem ci, przez taką batalię, kurwa, przebrnęliśmy. Najpierw na Mirażu, <laughs> potem na Nuke'u, że nam za chuj należało telo.
Ogólnie to, że my jakikolwiek...
Po dogrywkach?
No, Nuka w dogrywkach, a Miraża chyba bez dogrywek.
No. Tak, ale było blisko, było blisko.
No.
I very good call. Me and orange pushing mid, yellow and purple go B, and S got go short, okay?
Orange.
Let's go.
Żebym środek puszował?
No, ze mną, na heady idziemy.
Przyjąłem.
To jest mój rozgrzewkowy, kurwa, czego ty oczekujesz?
Ja to chyba Polacy są, o ile się nie mylę.
Nie, jeden nie.
Nie? Rakshas nie jest Polakiem?
Łapie dolny.
Widzę tu.
Oj, top mid. Oj, dużo top mid, uważaj.
Nie, no Polacy, Polacy.
Many top mid guys, they are waiting in front of long.
Tu top mid.
Bez, bez, bez. Ogólnie ja na cwaniaka teraz sobie biegam drogą.
Ja robię presję z CT.
Albo...
Co kurwa?
Kurwa.
Ej, B wyszedł jeden. Ja pierdolę. Oj, od nas.
Nie spodziewałem się go tu, kurwa.
Ale ugotowali dobre pisu.
Długa jest czysta, długa jest czysta.
Gala jeden.
Jeden z gali. Jeszcze jeden Xbox.
Spalę ci, spalę.
Top mid jeden.
A, gość jedzie.
Gala jeden top mid.
Gość jedzie!
Dwóch top.
Jedzie?
Dwóch gala. Oj, mogą jechać.
Gala przebił jeden palak.
Absolut, kurwa. Nie wiem, co to zagrać.
Dwóch B się.
Nie, nie jadą, nie jadą. Uważaj mi da sobie.
Środek jeden. Środek.
Długa leży.
Patrzeć. Będę spamował jak coś. Oj, co tam teraz?
Dwóch mid.
Dwóch mid, dwóch mid, dwóch mid na wyjściu.
Chodźcie z busty jest CT. Uważaj gala, dobra, zostań, uważaj gala.
Środek wyszedł.
Prawo, lewo.
Prawo blisko jeden.
Jeden blisko prawo, jeden blisko lewo.
Patrzę go.
Prawo jeszcze, twoje. Ale pozycja bojowa.
Kolujcie.
Mid.
Też nie raz.
Leci ktoś?
Gra czysta.
Bum.
Uwaga, uważajcie galę za 5 sekund, tak, teraz będzie mogła być gala.
I idę na galę. Oj, długa pop.
Wyszli po flash. Cofnij sobie.
Gala też może być, uwaga.
Ja patrzę loto. Pomóż.
Flashuję do lewej, flashuję i pikuję z tobą. Leży.
Jo, jeszcze jeden, paka jest na długiej, jeszcze jeden długa.
Puszczam go.
I jeden B.
B przez smoka wyszedł. Ale paka
Paka na długiej nie pod. Oj, B wyszedł.
Leży.
Nie smokowo, ale... Może przebić tego smokowego.
No.
A, kurwa. Mały sowity. Chyba.
Klasa. Szyję raz. Szyję za
Biało długo.
Długa wyszedł, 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 flash.
plecy. Poszedłem za plecy. Hop.
Za niebieską będzie.
Zapalę, palę go.
Za niebieską smoku. Jeszcze dwóch, dwóch.
Jeszcze, ja tam.
To był jeden, no dwóch jeszcze długa. Jeden nie ma broni. Dwóch jeszcze,
O, dwóch jest.
Dwóch, dwóch, dwóch długa.
jeszcze dwóch. Jeden obity, pół ma, twoje. Wybiegają, no.
Zbiłem.
Do prawej tak.
Ładnie tam.
Kurwa, ale nie wiedzą, gdzie idą ogólnie, nie? Nie wiedzieli, gdzie się wejść. Czy tutaj na cztero-pięciokrotnego, prawda, tutaj uczestnika Majora, czy na Donka 223.
On dostał heada przez skrzynię.
Dam się.
Chcesz kupisz se?
Kupię se, no, ale idę na galę, Tomek, chyba, wiesz, potrzebuję jakieś fragi zdobyć.
Wysadzam długą.
Dobra.
Fleszuję wam.
Bo.
Nie mam miejsca, suicide.
A, chcecie flesza. Aha, oni są.
Bez smoke na raz.
Długa czy...
Beral, beraż.
Fleszuję nad bramę.
Kurwa!
Kurwa, kurwa, auto i kurwa.
Fleszuję nad okno. Fleszuję nad okno.
Jakim gówno jestem.
Dwóch?
Auto, auto, na starczy.
A jeden auto, jeden S. I BS. Nice.
Ciemnie jeden.
Deep and Dayland? Nie, nie, nie.
Przeżył za PS raz.
Da, tak będzie.
Leci jeszcze jeden.
Kurwa, on tego Mołotowa nie dorzucił nawet, ziomek.
Cię.
Pół HP straciłem za to.
Za niebieską.
Leży niebieska. Nie ma więcej.
Idźmy na galę, Tomek.
Raczej tyle, ale...
Dobra, ktoś mi da, chłopaki?
Wybieg jeden, spaliłem.
Daj fleszę zaraz.
Nie ma co, stój tam. Za chwilę ci zaproszę.
Ja to krócę, ja to krócę. Leży gala. Bombę mam. Dolnym jest, musiałem podskoczyć.
Pochodzie na gali.
Rozjeb go, no.
No pytasz, pytasz, Tomek, oczywiście, że go rozpierdolę.
Jeszcze mid. Scout top mid.
O kurwa, ale wieje.
Flash me?
Jeszcze jeden top mid. Proszę cię od dolnych krzyżów.
Znajduję top, poszedł top mid. O kurwa, umierasz.
Bom.
Trzymaj to.
Wolny.
Dolny jeden. <laughs> Co tu się dzieje, kurwa?
No co mi
Takie zademka.
Ej, ja nie mogę gościa z Digla, nie mogę.
zabronimy, kurwa?
Gdzie się pali?
Ciemnia się pali, tak, nie może być.
Kurwa, nie mogę skauta zabić, dwóch.
On miał skauta top mid chyba.
10 HP ma ostatnio.
Tispon, tispon. Kurwa.
Nice.
3 HP mu zostawiłem, no kurwa.
Długa granaty jak...
Ej, to fake jest.
Flashuję za plecy.
Okej. To fake, jeszcze jeden długa, dobra, trzech długa.
Jeszcze długa.
Fake czy nie fake?
Nie, nie, nie.
Kurwa, dać leżą.
Jeszcze jeden przed długą, jeden dolny.
Wolne.
Idę galę zająć.
Długo, długo.
Ta długa jeden, smoła dał.
Blisko długa już.
W połowie leży.
Zabijcie go, zabijcie go.
Ale pole rampę. Ja pikuję go.
Wyjeżdżam. Jeszcze jeden, spokojnie. Nice.
No i super.
Aram, tam, tam, aram, tam, tam, a goli, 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 ram, tam, tam, aram, aram, ram, tam, tam.
Daję wam nejda.
Był prawo.
Lewo, lewo, lewo.
Proszę
O kurwa, top mi.
To było. Widzieliście to, kurwa? Jeszcze jednego?
Blisko mid.
Nie mam, nie mam. Dwóch gala.
Leży.
No, dwóch gala, dwóch gala.
Flashuję ci za plecy.
Gala jeden. Nie wyszli, nie wyszli.
Nie wychodzą, nie wychodzą. Bo
Uuu.
Dwóch z mida.
O kurwa, wyszedł Jagala. Nice.
Klasa. Pomarańcz i żółty. Raszujecie dolnym do gali. Daję wam smoka mid. Ty idziesz ze mną top mid, jest god. I splitujemy A, dobra? Klasa.
Mhm.
I zapierdalać na galę, panowie.
Gali nie widzę.
Chcę teraz jeden.
Uważaj, tu jest
Dobra, dawajcie.
Cisza na długiej.
coś jest chyba.
Rampa.
Rampa jeden.
Jedziemy, jedziemy.
Długa jest.
Jedna rampa. Trzech, trzech, dwóch długa.
Dobra, dobra, ciągniemy go.
Długa po headzie, długa po headzie.
Rampa, rampa. Gala, <laughs> ale salto zjebał.
Rampa jeszcze. Rampa, rampa, rampa.
I gala, gala ostatni. Do wygrania.
Dobra, ja spierdalam.
Masz 1 na 1.
<laughs>
A ja na co plant jest swoją drogą?
Chyba safe jest, wiesz, tak szczerze.
Bez defa.
Czy chyba na galę?
8, 7, 6, 5, 4,
Na galę? On złapał w ogóle?
Nie, nie, za boksem, za boksem.
3,
Nie będziesz widział.
Za paczką, no.
2, 1. Ja nie wiem, kurwa, liczę ci, a ty grasz chuje.
Ja nie słyszałem, że złapał. No kurwa, ty widzisz tego planta? No kurwa, drugi report. To leży. B jest po skaucie.
Powinniśmy B wejść, no, zaraz mogliśmy.
Okno, okno, okno skal jakiś.
On jest po skaucie. No dobra.
Poza.
Biała.
Dawaj trupa znowu może.
CT1.
O. Tu jest trup, powoli. Leży ostatnia.
I brama, brama, przy bramie.
Spokojnie. Jeszcze jedna długa, bo. Ze smokiem.
Trzymam ci za smoke. Jak się nie dostanę on tapa.
Możemy się zamienić teraz, jak chcesz.
Nie, nie, teraz to mogę grać. Tak mi się podoba.
Bijam to.
Dawaj.
PS jest. Dostał skaucie. On mi bije też. Wej go, wej go. Dobra, mam go.
No co jest? Jaką hita nawet nie dostał?
Kurwa, strzelasz jak baba.
Ja to nie widzę.
O.
O. Plan na dzięciole, kurwa. I to się wygrywa mecze same.
I jedziesz długą.
Kurwa, taki respik. Szkoda
Tomasz?
Za długą idziemy?
nie skorzystać, Tomasz, nie?
Tak, tak, dawaj, dawaj.
No idzie przy szponce.
Ja dam smoka z biegu i biegnę z tobą, Tomek.
Dużo się rzuca z W.
Flashuję wam, wyrzućcie flasha na corner.
Co mam robić?
Ja 6 respów.
Biegnij.
O, 5 no.
Oj, Hades pokonany.
Druga czysta. Klasa. Ej, dobry.
Bez, bez.
Trójka gdzieś.
PS jest.
Walny pojechał.
Dajcie CT?
Daję z ręki.
Ale jak...
Elevator, elevator jest.
Ja mam plec.
Dobra.
Jeden głęboko gala, może być Gandalf, uwaga.
Gala,
Nie mam plecy.
Nie, chyba nie.
Gala może być.
No jeszcze
Gala.
Plecy.
Jeden gala.
Cio. I plecy.
Mój impostor na gali. Gala ostatni scout.
Gala scout, no. Uwaga, się z behemotem.
Może mi ojebać.
A, kurwa, z iglem. O. Skauta ma.
Brawo.
Nice shot.
Jeszcze jeden tam.
A zafleszy mi teraz, ty.
O, scout.
Dobra, daj.
Na Xboxie.
Tam idzie.
Daję.
Mid scout cały czas.
Ty, no niby wyszedłem.
Złapię corner. Trzymam corner.
Wytrzymaj.
A, gala, gala, gala. Kurwa.
A, ten HP on B. Last box on B.
Scout nam idzie.
Nie wiem, czy nie dojeżdża mi dolnego gość z gali, tak szczerze.
Będę mógł dojechać.
Kurwa, oczywiście, że ma kałacha, kurwa.
To i auto.
Żebym go rozjebał.
Może być gala
Chodźcie długą, chodźcie długą, chodźcie długą.
Zamień blisko.
Gala box leży. Jeszcze jeden gala, jeden mid.
Daszę to, dawaj.
Jeszcze jeden mid do lewej. I mid
To jest, kurwa.
Dobrze.
ostatni, mid ostatni.
Nie boimy się, Tomeczku.
Okej, chowaj.
Super drużyna.
Fenomenalnie.
<clears throat> Jak forma? No nie wiem, pierwszy mecz dzisiaj gramy, na razie z win. Jeszcze jeden meczyk, nie, ile?
Asa, szukam, bo zanim.